Witajcie, dzisiaj u mnie na kanale robię takie, można powiedzieć, zapiekanki zwykłe, ale z jednej strony niezwykłe, dlatego że robię je z rzeczy, które już ich termin do przydatności do spożycia się już powoli kończy. I Wy też możecie takie zapiekaneczki zrobić. Oczywiście dowolność jest tutaj indywidualna. Oczywiście, jeżeli chcecie zobaczyć, co i jak robię i co mówię, zapraszam na mój kanał, tam jest cały film. Tutaj widzicie tylko taki szybki skrót. Jeżeli oczywiście Wam się taki skrót podobał, zostawcie łapki w górę, oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybował mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. Właściwie to dzisiaj na tyle. Dzięki i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć.